Cześć, ja jestem Poznański Antydeweloper. Zapraszam do oglądania dzisiejszego filmu spod Poznańskiej Galerii Malta. Oczywiście, jak żeby inaczej, jak co dzień zresztą. Jeden, jedyny film, choć już niedługo, bo już się za niedługo połowa miesiąca i później będą już materiały o wiele rzadziej. Tu możemy się przyjrzeć. Widać tam lekko wnętrze galerii. Oczywiście krótkie ujęcie tego miejsca, no bo jak żeby inaczej. Trochę tam można popatrzeć, jak to ciekawie wygląda od góry. Akurat na Malcie mamy taką sytuację, że w wielu galeriach się nie kryją, po prostu z tym i dają to na wierzchu. Te wszystkie systemy, rury i tak dalej, to nie zbyt fajnie wygląda nieraz. A tutaj to jest tak ukryte, że praktycznie w ogóle tego nigdzie nie widać. Nawet jakby się chciało przypatrzeć, gdzieś szukać tego, to nie byłoby łatwo. Na przykład na galerii tuż obok na Ratajach to bardzo mocno to widać i szpeci mocno. Tam jest też mało szkła i mało, że tak powiem, rzeczy, które mogłyby chociaż odwrócić uwagę od tych rur, które są na dachu. Więc tam to w ogóle nie da się nie zauważyć, no ale ludzie chodzą cały czas. Ostatnio nawet e, jadąc tramwajem tutaj słuchałem rozmowy dwóch młodych osób, które akurat w przeciwieństwie do większości mówiły, że ta galeria, tamto centrum handlowe nie jest dla nich, bo jest za duże i za duże tłumy. Więc no jednak są tacy, którzy jednak nie lubią takich tłumów tak jak ja. Takich osób jest oczywiście pewnie więcej, ale akurat tak trafiłem, bo dość rzadko. Zawsze tam w tramwajach jak słyszę, to tylko no idziemy tam, idziemy tam. Nie wiem, po co tyle osób tam chodzi, no ale cóż, tam jest resztka właśnie po tym murku. No, no i to tyle z tej perspektywy. A ta latarnia sobie tam stoi. Przetrwała jako jedyna z tych wszystkich, które tu były pod tą zniszczoną częścią. I proszę, jak pięknie. Gdy zaczynałem nagrywanie, tu czasem był nawet śnieg, bo to jeszcze styczeń. A teraz proszę, słońce świeci. No pogoda jest teraz już w miarę bardziej normalna, bo wtedy to była tak gorąca, że po prostu jak lato. Teraz jest tak chłodno. Miło. Bardziej ta pogoda jest teraz normalna, miła, przyjemna. No i cóż, tak musiałem to nagrać, bo naprawdę pięknie to wygląda. No i tamta część parkingu już była na samym początku, więc od razu przechodzę do tej bocznej, bo nie będę dwa razy robił tych samych ujęć. Karetka jedzie, tam widać jakąś rurę, nawet część parkingu B, tak B.
O, tam. Nie będzie tego zbyt dobrze widać i tak. Szkoda. Galeria Malta biedna. W sumie zobaczę sobie zaraz stąd elewację. I oczywiście nagram. Okej, czyli nic się nie zmieniło. Elewacja zdjęta do tego samego momentu. Czyli jednak mój sen się nie spełnił. Bardzo dobrze oczywiście. Ale jak już mówiłem, czy zdejmą, czy nie zdejmą, ja i tak będę nagrywał. Tak, jeśli myślą, że w taki łatwy sposób się mnie pozbędą, to nie. Oczywiście zaznaczam, że ja to mówię raczej dla żartów, bo nie sądzę, że ktoś celowo kierował tak pracami, żebym akurat jakiś gostek nie nagrywał, zwłaszcza że i tak wszyscy nagrywają od strony parkingu, przynajmniej jak się tam coś dzieje, więc raczej e, no szanse są nikłe, takie zero przecinek zero procent, zero przecinek zero jeden albo zero przecinek jeden najwyżej. Ale pośmiać się można, dobra. No bo to dziwnie wyglądało akurat, co jak co, ale to dziwnie wyglądało, że nagle zaczęli wyburzać. Znaczy nie wyburzać, demontować nagle tak te elementy elewacji tak dziwnie, chaotycznie to wyglądało ogólnie. W sumie nie wiem, jak to nawet by można wytłumaczyć, ale może pracownikom się nudziło i chcieli porobić coś innego niż przesypywać gruz. I tak sobie poszli tam elewację podemontować. Czyli dotąd można nagrywać całkowicie bezpiecznie. A tam dalej to już by się można doczepić do czegoś. Ale całe szczęście jest coś takiego jak zoom, przybliżenie, więc nie potrzeba przechodzić przez to. Tam jest ta ładna taka otoczona drzewkami, otoczony drzewkami chodnik w tamtym miejscu jest bardzo ładnie. Tutaj z jakiegoś powodu stropem widać popękało coś. No i dobra. Oczywiście wszystko ładnie wygląda. Nic się nie zmienia. Ani na lepsze, ani na gorsze. O, no proszę. No, ktoś się tutaj zreflektował. Mamy zatkane folią. No, czyli ktoś patrzy na to. Ewidentnie. Tutaj przyszedł, żeby to zrobić. Ale tam się i tak w środku nic nie zmieniało, tak więc na tych chyba na, nie wiem, czterech, pięciu filmach tam nagrywałem, więc nic nowego raczej tam ciekawszego nie będzie. Wręcz przeciwnie, bo mogą tam najwyżej rozwalić to i cześć. Ale tylko tam pozalepiali. Tylko tam, gdzie można było nagrywać z zewnątrz. Z tej strony nie pozalepiali, tylko tam. Czyli też, żeby nie nagrywać, ewidentnie, no. Bo tak to zalepili wszystko, gdyby chodziło o to, że folia odpadła, to chodziło o to, że ja nagrywam. Albo może ktoś inny jeszcze nagrywał, albo ludzie tam zaglądali, nie wiem. Ale na pewno chodziło o to, żeby nie można było tego z zewnątrz zobaczyć. Tam akurat ktoś idzie po drugiej stronie. Może ujęcie na blok, bo nie wygląda aż tak źle w tym świetle fajnym.
Samochód jedzie, fajnie jest. Ładny widok na drzewka tam po drugiej stronie. Akurat chodzą ludzie, więc nie będę robił przybliżeń. Ale gdyby ktoś tak naprawdę chciał, to mógł na jakimś patyku, czy na jakimś po prostu kijku kamerę tam przełożyć nad tą folią całą. Tak naprawdę. I jeszcze więcej nawet by nagrał niż przez ten prześwit. Gdyby ktoś chciał bardzo to zrobić, to by zrobił. Ja nie zamierzam się w takie rzeczy bawić, bo jeszcze mi się wyłączyło nagrywanie, zresztą nie będę tam wydziwiał. I tak nagrałem wnętrze wiele razy w tamtym miejscu, więc myślę, że to w zupełności wystarczy. Nawet na jednym zdjęciu z ogłoszenia, którego chyba już nie ma na O L X-ie, ale było, było widać to. Nie wiem, czy je nie wrzucić po prostu tych zdjęć, bo ich już nie ma, a fajnie by było się podzielić tym, natomiast nie wiem, czy nie byłoby to ryzyko jakieś tam zawsze. Nie mogę się przestać cieszyć patrząc na te napisy, pomimo że jest coraz gorzej. A one dosłownie nic nie dają, nic nie dały. I nawet już nie ma nowych, ale nie mogę przestać, po prostu to jest takie piękne. Dobra. Zaraz sobie zobaczymy, czy tam się coś zmieniło z tamtej strony. O, a tam na górze nie. Myślałem, że coś będzie widać, ale nie. To jeszcze tylko od dołu. Jak zwykle. I bez cięcia, bo po co? Góra od razu też i ta ściana zakończona już na dziś. No, chyba szyby tam poopierane po drugiej stronie na przestrzał przy wejściu. Tak samo jak było. Tu mamy tajemniczy ślad po jakimś słupku. O! Odczepiony. Odczepiony. Aha. Nie będę grzebał, bo mnie pozwą. <laughs> Ale odczepione. Tu się nic nie zmienia? Nie. Chyba nie. Zaraz sobie zobaczymy z słupków oczywiście. Punkt widokowy idealny. Nie, nic się nie zmienia. Przez prześwity już widzę. No i dobra. Wszystko tutaj jest w porządku na tej części. Elewacja biała się trzyma cały czas.
Tamta odpadająca ee, płytka, nie wiem jak to nazwać, ze ściany. Ciekawie. Ale to są cienkie. Myślałem, że one są grubsze nieco. Ale dość cienkie są. Tam widać właśnie jakieś kratki, a naprawdę bardzo ładnie jest zamaskowane to wszystko, co zbędne dla oczu przechodniów stąd i wszystkich. Te wszystkie oszpecające elementy, które mogłyby psuć efekt tego miejsca. Pięknie drzewa zaczynają zasłaniać bariery i barierki. Banery i barierki. Wszystko. Zieleń zwycięża, chociaż wygląda to troszeczkę okropnie. A, bo nie można tędy przejść właśnie, ale trudno. Ale no. Jak na razie tak jest, ale zieleń naprawdę pięknie umila to miejsce. Słońce nie wchodzi na chodnik właśnie przez te bariery. Gdyby nie one, to tutaj by od dołu ładnie słońce oświetlało płytki chodnikowe. Niestety akurat chodnika nie oświetla, tam dalej już oświetla dalej. Ja nie mogę. Wszystko mrówki. Wszystko to mrówki robią. Co jest grane? Dokończyli robotę, o ile się nie mylę, ale tylko od dołu. Nie wiem, co to za robota dziwna. Serio. Ale przynajmniej się za coś się zabrali porządnie, bo tamtą elewację od strony wjazdu dla dostaw to w ogóle nie zrobili do końca.
Z tej perspektywy galeria wygląda całkiem normalnie, a przynajmniej z tej. O, z tej jeszcze wygląda normalnie, jak już trochę uniosę kamerę, to nie. No i tak to obecnie wygląda. Szklana elewacja nie wygląda źle w sumie nawet. Tam widać szyby z napisami. A tu są drzwi jakieś takie duże. Ich się chyba nie da zdemontować. A przynajmniej nie tak jak ściany, tylko pewnie będzie trzeba wystawiać czy coś tam. Ciekawie to się prezentuje. Ja wejdę schodami na górę. O, i szybciej. Tu jestem. Przynajmniej się zabrali za coś do końca, bo tak to nie potrafili, kurczę, dokończyć. Z tamtej strony, no i dobra. Piękny mamy wygląd. Tutaj naświetlenie tych barier. Niestety barier zamiast galerii, ale zawsze coś. Jako już zbliża się już czas końca materiału, to pośpieszę się. W piętnastu minutach pewnie i tak się nie zamknę, ale może da radę szesnaście. Piękne wnętrze galerii oświetlone przez piękne słońce. Jeszcze wcale nie jest za późno, żeby coś tam ocalić, więc no. Może los się zlituje nad nią. Kto wie. Stelaże. Gdzie są tam lampy? Nie wiem właśnie. Gdzieś tam muszą być te lampy poukrywane jakoś. O, mamy szyby. Nie, to są drzwi, co ja gadam. Tam są szyby, o właśnie, z napisami. One nie są zniszczone nawet. Nie wiem, co będą z nimi robić, aczkolwiek zniszczone nie są.
To jest ciekawe akurat bardzo.
Ależ słońce oślepia wszystko. Nic nie widzę, co nagrywam teraz nawet. I co, tak sobie po prostu pozostawili te szyby dosłownie. Najbardziej bezsensowne działania, jakie chyba są. Tam jest taśma owinięta chyba wokół kosza na śmieci, czy co to tam jest? Nie wiem, po co taśmują, jak ten teren cały i tak jest zamknięty, bardzo dziwne. Tam są jakieś drzwi. Od tamtego momentu się zaczynają szyby poskładowane. Bo tam dalej to są właśnie przy tym wejściu. To można nawet przeczytać niektóre napisy.
Tu są drzwi, za którymi chyba są następne drzwi, no. Ciekawie to wygląda. Ciekawe, że zaczęli od dołu zamiast od góry, bo to się dziwnie to wygląda. W sensie, bo od dołu mogli podejść, ale dziwnie wygląda to, że zaczęli się tak po prostu od dołu. Mega słabo to wygląda. No, no a dobra. Idę już dalej, chociaż może jakieś ujęcie da radę jeszcze tu zrobić. Tam w środku te podświetlenia są? Są cały czas. Mało je widać. No już jest szesnaście minut, zwijam się stąd. A tu biedna, zapomniana ławeczka. Cała w dobrym stanie jeszcze. Tak biedna, tam sobie jest. Samotnie. Tam jest biuro obsługi klienta teraz. Ciekawe. To wszystko wygląda. Akurat różni ludzie chodzą, więc nie nagram dokładnie tego, ale chyba już będą otwierać niedługo. A czemu by nie zrobić z tej strony ujęcia? Bo czemu nie? Piękny napis. Specyficzna czcionka. Pozaokrąglana. Tu też jest. O, tutaj ciekawe ujęcie. Tam w głąb terenu wzdłuż barier. Tak to wygląda. Ciekawe, można ujęcia porobić. No, jak zwykle mi wyszedł długi materiał. Kurde, cokolwiek nie zrobię, wychodzi za długi. Najbardziej zadziwiające jest, że nie, nie udało mi się sprzedać tej bramy tam. Tylko zamiast ją po prostu wymontować, żeby już jej tam nie było, to oni ją zostawili. Chociaż jest i tak nieużywana, więc to jest dziwne. Można by przecież wymontować i później znalazłby się jakiś nabywca prędzej czy później zainteresowany. No, z taką wysoką ceną jaka była, to nie wiem, ale jakby zeszli. I oni po prostu usunęli ogłoszenia, a brama została. I nie wiem, to jest chyba... No, no nie jest to chyba dobry sposób na sprzedaż. Co my tu mamy? Tam są stelaże i ja nawet wiem, gdzie są płyty i stelaże podemontowane. I przewody nawet jakieś chyba, czy co to tam tak świeci. Tam mamy wszystko. No i tam jest kawałek gołego betonu. Nie wiadomo czemu, tak dziwnie zrobiony. A stelaże leżą sobie tutaj. Oto stelaże. O ile się nie mylę. A tam płyty. Nie wiem, czy wszystkie. Chyba nie wszystkie. Bo tak mało by ich było, ale możliwe. Nie, tam dalej jeszcze coś jest. A nie, to ocieplenie? To ocieplenie chyba stamtąd, nie wiem. Tak czy jak tam sobie leżą poskładowane. Nie wiadomo, czy ktoś będzie je kupował, czy kurde, po co to yy, demontowane. Dobra. Tak czy siak dziękuję za oglądanie. Jeszcze tylko jedno ujęcie.
Dziwi mnie tylko, że jak zdejmowali te płyty, musieli na jakimś podnośniku być, to nie podemontowali napisów, które cały czas są. Które mylą tak naprawdę z daleka, jak ktoś nie bywa tu często. To popatrzy sobie, o Multikino, przyjdę sobie do Multikina i dopiero później jak podejdzie pod sam obiekt, to się zorientuje, że coś jest nie tak. Nie wiem czemu taka praktyka dziwna. Przecież to chyba by nie było aż tak trudne. Objechać, tylko podemontować, nawet byle jak, żeby nie było napisów. Nie mówię o samej galerii, tylko o Multikinie chociażby. Napis Galerii Malta jest bardzo ładny. No i to tyle. Dziękuję za oglądanie. Ja jestem Poznański Antydeweloper. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.